Narobiło nam się ostatnio papieży. Dopiero co na Netflixie pojawił się pełnometrażowy film zatytułowany The Two Popes, czyli Dwóch papieży, a już od 10 stycznia na HBO Go będzie można oglądać dwa pierwsze odcinki nowego serialu Paolo Sorrentino zatytułowanego The New Pope, czyli Nowy Papież. Tak się na chwilę zawiesiłam, dlatego że jest w tym tytule ukryta pewna pułapka, bo pierwszy sezon tego serialu nosił tytuł The Young Pope, czyli Młody Papież, i tego młodego tytułowego papieża grał Jude Law. Serial pojawił się pod koniec 2016 roku, czyli już sporo czasu temu i wywołał naprawdę spore zamieszanie, ponieważ był to serial autorski, niesamowicie oryginalny, ale również kontrowersyjny i taki, który po prostu nie pozostawiał obojętnym. Od końca 2016 roku musieliśmy trochę poczekać, ponad 3 lata na kontynuację, która została zapowiedziana, ale też owiana była bardzo dużą tajemnicą. Wiadomo było, że będzie inny tytuł, wiadomo było też, że w główną rolę wcieli się tym razem John Malkovich, absolutnie wybitny aktor, ale jak zamierzano to zrobić, nie było jasne i właściwie do niedawna nie było na temat fabuły wiadomo absolutnie nic. Nawet osoby, które były na pokazie specjalnym na festiwalu w Wenecji, wiedziały mało, bo pokazano im tylko drugi i siódmy odcinek i uwierzcie mi, myśmy też je widzieli w grudniu w tej samej kolejności i naprawdę trudno było cokolwiek z nich wywnioskować. Teraz na szczęście wiemy już dużo więcej, dlatego że widzieliśmy wreszcie przedpremierowo 7 odcinków od pierwszego do siódmego, łącznie w kolejności chronologicznej, w związku z czym to nam się wszystko ułożyło w całość. O ile pierwszy sezon poświęcony był w większości duchowej podróży Lennego Belardo, o tyle drugi w dużym stopniu dotyczy instytucji Kościoła, jego wewnętrznej dynamiki, a także niedostosowania do współczesnego świata. To nie tyle krytyka wiary, dlatego że osoby wierzące są w serialu pokazywane jako wartościowe, ale ludzi skorumpowanych przez niepodważalną pozycję, pieniądze i władzę nad sumieniami milionów wiernych. Istotną rolę odgrywa tutaj oczywiście ten tytułowy nowy papież, grany przez Johna Malkovicha i muszę Wam powiedzieć, że po raz kolejny ten człowiek udowadnia, jak fenomenalnym jest aktorem. Nie wiem, czy to jest zasługa bardziej scenarzystów, czy jego kreacji aktorskiej, ale trudno się oderwać od ekranu, kiedy on się pojawia i mam wrażenie, że trzyma ten sezon bardzo mocno w ryzach. W porównaniu z pierwszą częścią, czyli z The Young Pope, The New Pope wydaje się być dojrzalsze, bardziej spójne, bardziej samoświadome. Symbolika jest łatwiejsza do odczytania, przez co interpretacja będzie również łatwiejsza. Ale Sorrentino nie ogranicza się tylko do komentowania i moralizowania.
On skupia się przede wszystkim na realizacji swojej autorskiej, artystycznej wizji, a także bawi się w pewnym sensie tymi nieograniczonymi możliwościami, jakie daje mu serial jako gatunek. To, co zwróciło też moją uwagę w tym sezonie, to duża ilość easter eggów, nawiązań do popkultury, takiej zabawy rzeczywistością, mieszania tego takiego magicznego świata stworzonego przez Sorrentino z naszym światem. Zobaczycie, na pewno odnajdziecie tam bardzo dużo fajnych rzeczy, zabawnych elementów. No, jak już John Malkovich rozmawia o Johnie Malkovichu w serialu, no to zaczynacie chyba wiedzieć mniej więcej, o co chodzi. Są też gościnne występy. W pierwszym sezonie tego nie było, w drugim sezonie są dwie osoby, które wystąpiły jako one same i w pewnym sensie twórca dał im głos. One się wypowiadają, mam wrażenie, jako one same, właśnie w kontekście tego, co dzieje się w serialu. Od strony estetycznej jest dokładnie tak samo powalająco jak w The Young Pope, tu absolutnie nic nie zmieniono. Nikt tak jak Sorrentino nie pokazuje Watykanu jako istniejącej poza czasem i współczesnością dziwacznej mieszanki egzotycznych zwyczajów i bizantyjskiego przepychu, które przełamywane są tutaj za pomocą kompletnie niepasującej współczesnej muzyki, mocnych bitów i teledyskowych wstawek. Jeżeli Was to szokowało w The Young Pope, to przygotujcie się już psychicznie w tym momencie na więcej tego typu doznań, to znaczy na jeszcze więcej ekstrawagancji, eksperymentów formalnych, no i takich, powiedziałabym, wodotrysków, szczególnie że za pracę operatorską odpowiadał ten sam człowiek, który pracował przy The Young Pope, czyli nadworny operator Sorrentino Luca Bigazzi. Przy okazji emisji The Young Pope pod koniec 2016 roku pamiętam te niekończące się dyskusje dotyczące tego, czy jest to serial antykościelny czy prokościelny, tak jakby to było najważniejsze, ale ponieważ nie udało się znaleźć jakiejś jednoznacznej odpowiedzi, to wszyscy okopali się na swoich stanowiskach i mam wrażenie, że pracując nad drugą częścią, Paolo Sorrentino chciał jednak mocniej zaznaczyć swoje stanowisko tak, żeby uniknąć tych niejasności i właśnie takiej dychotomii. W związku z czym można powiedzieć, że ten serial teraz jest dużo bardziej oczywisty, gra w otwarte karty, nie całkowicie, ale zdecydowanie widać, że Sorrentino zajmuje się tutaj krytyką instytucji Kościoła, oddzielając Kościół od wiary. Jednocześnie nie narzuca żadnej konkretnej linii programowej, tworząc obrazy i sceny, które każdy może zinterpretować indywidualnie, posługując się na zmianę humorem i melodramatem, komedią i tragedią, buduje podniosłe momenty, a potem rozbija je dosłownie jednym kichnięciem. Jeden znajdzie w tym sezonie genezę kryzysu instytucji, drugi kryzysu człowieczeństwa, inny kryzysu wiary, a jeszcze inny odnajdzie w nim wątki prokobiece, ponieważ jest ich rzeczywiście sporo. Począwszy od pokazania sytuacji zakonnic, pojawiają się też Wątki związane z przemocą ekonomiczną albo wykorzystywaniem kobiecej seksualności. Jest tego naprawdę dużo, a takim chyba najlepszym symbolem jest nowa czołówka, w której młode kobiety, a właściwie zakonnice, tańczą pod krzyżem. Zobaczycie ją, ona na początku wygląda dosyć egzotycznie i właściwie ja się zastanawiałam, jak na nią patrzyłam, po co to komu w ogóle jest potrzebne. Czy po to, żeby zrównoważyć ilością kobiet w czołówce ilość mężczyzn w serialu, bo rzeczywiście to wtedy jakoś ilościowo się zaczyna równoważyć. Ale równoważy się tylko liczebnie, dlatego że mężczyźni w tym serialu przede wszystkim snują się po komnatach, noszą złote krzyże, opływają w dostatki, intrygują i żyją poza czasem i przestrzenią. Podsumowując, po obejrzeniu 7 z 9 odcinków, spodziewajcie się, że będzie równie dobrze, jeśli nie lepiej niż w pierwszym sezonie. To jest jednak wybitne dzieło, to jest serial autorski najwyższej klasy. Takie seriale nie pojawiają się często i miło, że tak zaczynamy 2020 rok z bardzo grubej rury. Jednocześnie mam też świadomość tego, że przez tą swoją taką większą jednoznaczność ten sezon będzie bardziej kontrowersyjny i oczywiście w zależności od tego, do jakiej bańki trafi, takie będzie miał oceny. Ja Wam go bardzo polecam, ponieważ polecam go ludziom z otwartymi głowami. Poza tym, jak mówię, to jest serial autorski, który też w dużym stopniu oferuje nam impresję, a nie moralizuje na siłę. Poza tym posługuje się symboliką, która potrafi powiedzieć nam o dzisiejszym świecie więcej niż takie, powiedziałabym, banalne i prostolinijne filmy jak Dwóch papieży. No, ja nie jestem akurat jakoś szczególnie pod wrażeniem, natomiast jestem pod wrażeniem nowego papieża i bardzo serdecznie Wam polecam obejrzenie. Pierwsze odcinki, dwa, już jutro 10 stycznia, chyba 22, 23 będą się pojawiały na platformie, a potem co tydzień po dwa odcinki. Tyle, jeśli chodzi o naszą ocenę tego serialu. Jeżeli Wam się podobała recenzja, koniecznie dajcie lajki, subujcie nasz kanał, wpadajcie też na nasze media społecznościowe, czyli na Instagrama, Twittera i Facebooka i oglądajcie nasze kolejne recenzje, bo będzie się działo, bo w ogóle dużo, dużo nowości nas czeka. Do następnego.